Witam was bardzo serdecznie z tej strony Furious Tiger, to kolejny odcinek serii Dziwne Taktyki, jest to trzeci odcinek z serii i dzisiaj gramy z tak składem, jesteśmy na teście, na którym jest beznadziejna jakość dźwięku, więc Waker będzie się odzywał tylko w jakichś sytuacjach, gdzie będzie chciał się odezwać bardzo, bądź też będzie musiał.
Ale ładna pogoda.
Nie, naprawdę to jest jakaś beznadziejna jakość dźwięku, bo jest jakoś kanał źle ustawiony, a nie mamy czasu już zmienić, ponieważ nam przed chwilą wywaliło naszego głównego TS-a. I jak chcecie, to piszcie w komentarzach, jakie chcecie, żeby były teamy, raczej składy. I to jest oczywiście stack skład z Nasusem na topie, Veigar, Sion, Draven i Thresh. I jeszcze jest Rengar, który w przeciwnym teamie też się stakuje, i Cassiopeia, która też się stakuje. Pasywki. Więc ogólnie taki przeciwnicy też się chyba dopasowali do nas, jak widać. Trochę zacząłem później recording, bo właśnie mieliśmy problem z tym TS-em. Ale mam nadzieję, że już jakoś większych problemów teraz nie będzie. Fuck. Dobra, na razie mnie ten Rengar jakoś strasznie nie ciśnie. Więc nie ma tragedii. Zaraz mi podejdzie. O fuck! Flashować czy nie? Tak. Mogłem flashować wcześniej, miał o wiele więcej życia. Muszę się nauczyć tego, że jak wchodzi gank i dostaje jakiś CC, to wtedy powinienem cofać. Znaczy cofać, flashować. Po prostu. Fuck, czy się tak mało wklejam? Jej.
Ucz się!
Mamo! <laughs> Zepsułaś mi całe nagranie. Dzięki, naprawdę. 40 minut w dupę, dzięki.
Dzień dobry, proszę, żeby Krzysiu się uczył. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki, mamo. Dzięki. No może to wrzucę, nie wiem. Wyjebane mam. <laughs> Fuck. Tak swojsko będzie chociaż, no. Widzicie, jak u mnie w domu jest chociaż, no. Nie no, jest niedziela, 8 wieczorem, więc to czasami warto się pouczyć, nie? Ale już wszystko umiem. Serio. Nie wierzę w to. Mama po prostu ma takie wejście. Ona wchodzi do mojego pokoju 3 razy dziennie i akurat wchodzi w te momenty, kiedy nie trzeba wchodzić. Hyc. O nie, teraz zrąbałem chyba. Nie. Dobrze, te flakoniki wziąłem, kurczę, tak się chociaż trochę jeszcze wylecz. Ale jebnąłem kolejne, genialne.
O fuck, to ku nie weszło. No nie wierzę, wtedy to tak lamie. W ogóle nie wiem czy... Nie no, masakra. Nie dość, że staki mi nie idą, to jeszcze wszystko mi nie idzie. Chociaż farma może nie jest taka zła, chociaż zaraz zobaczymy, jak tam Rengar ma 27, no to jakiejś tragedii nie mam, 24. Nie, nie, nie odpalę flakonika, bo flakonik daje ile many? 60. To nie opłaca się. Cofnę sobie do bazy po prostu zaraz TP i tyle. Jeszcze tylko warto postawić. Zaraz szósty mam, to w sumie długo wytrzymałem na tej linii.
Ja już mam szósty.
Ja też już mam szósty. W tym momencie właśnie wbiłem. Już oram tego Rengara powoli. Waj. A nie ma ulta, więc sobie może tam possać. Muszę Shina szybko złożyć, bo bardzo lubię Shina, bo tak to chociaż szybko tak to wchodzi ten efekt, że na Q mam dwa razy większy dips. Zaraz Wajku że dostanie szóstkę i wbiją mnie z ulta i mnie sklepią tu. Pap, pap, pap. 69 staków. Nice. SZ1? Dobra. What? Coś mi spadło przez okno, jakieś dziwne coś. Dziwne to było. Ale czas cofnąć do bazy. Bo już coś nas na Shina. Plus buty, plus dwie potki, plus flakoniki się uzupełniły. Więc wszystko jest git. Jem płatki smacznego, ty. What the fuck.
Dobra, stakujemy, bo mam mało staków w poprzedniej grze. Było.
Nie zastakowałem się też.
Lepiej. Jak tam, ile masz już AP? Z 80?
55.
Jezus, tu jakoś dźwięku jest tak z dupy, jakbyśmy gadali przez jakieś kalkulatory, kurwa. Masakra jakaś.
A, lak. Presja.
Stakować trzeba. Zdążyłem. Tego już nie zdążę zestakować. Tego też nie. What? On tu nie wiedziałem, że on wbijał.
Dźwięk. Słyszałeś tego dźwięku?
Ale pięknie zrobił. Usłyszałem dopiero potem takie ło, jak tak dar mordę. Jak jest ry, dobra gościu, wziąłeś fraga, jest nieźle, o. Po co dawaj tutaj wbiła na mnie? Jep, żeby oddać mi double buffa, z chęcią wezmę. <laughs> O, flash. No, wróciłem do formy. Kurczę, nasz adekery widzę, że nie wie, albo zapomniał farmić, o tak powiem. <laughs> Nie, że nie umie, nie, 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 skądże.
O.
Zapomniał, na pewno. <laughs> Nie umie. Nie no, ziomek. Farm, farm, bo będzie słabo potem, kurczę. Jak Vayne się wyfarmi tak ostro.
A ty nie. <clears throat>
Co nam kupił nasz ziomeczek? Rengaros? Tłuczek, spok. Dychaj za KS-a. <laughs> Ty nie masz damage'a. Jak Thresh maksuje E, to w sumie może bić tyle z hita, jak on no z trzech to może nie, z dwóch.
A, dajcie łapę w górę, jak się materiał podoba. I tak jak mówiłem już wcześniej, piszcie jakieś tam swoje propozycje taktyk. Wiesz, mam tam pomysły, to nie jest trudne jakoś wymyślić, ale chciałem po prostu, żebyście wy wymyślili jakieś taktyki. Tylko nie bierzcie jakichś takich dziwnych strasznie bardzo, chociaż to się nazywa dziwne taktyki. Znaczy mogą być takie, żebyśmy chociaż mieli jakieś minimalne szanse na wygranie. Bo tak to jest trudno. O, wkurzasz mnie. Rengar. O, już nie mam tych, mogę tylko ciastko zjeść. Kurczę, to i mań zaraz zabraknie. No dobrze. A w sumie tutaj to mi jest potrzebne tylko stakowanie Q. No, ulti na bocie.
Zobacz, co napisał.
A kto?
Pierwszy.
Gay skład jako prezerwatywna Ari, co? O mój Boże. O mój Boże. O nie! Rengar ulti, fuck. Napisałem ci to pół roku temu, nie widziałem tego. Nie wiem, ale na YouTubie czy na priv? O fuck, ja zjebałem. To może ten, YouTube zablokował. <laughs> Jak napisałeś tak ofensywnie. Dobra. Przyjemnie mi się gra tego topa. SS, o kurcze, to niedobrze. Tylko jeszcze bym potrzebował, kurczę, trochę cooldownów, bo tego Q nie mogę tak szybko, tak często wklejać. Tylko mam 0 na cooldown? O, mi się wydawało, że ja mam tu na tych speckach jakieś inne. Tam jakieś procenty tam na cooldowny specjalnie do stakowania. No, wejdź jeszcze. 2, 1, o, zdążę zostakować go. No a teraz nie będę w ogóle autoatakować creepów, tylko będę po prostu stakował. Tak jak wcześniej to się opłacało jeszcze stakować, a raczej auto... O nie, tego będę musiał zaatakować. I te z tyłu pewnie też któregoś z auto atakuje. Tak, tego. Dobra, git.
400 się wkleją. To jeszcze nie biorę na hita tych z przodu niestety. Skło to niedobrze. Ile mam? 4 sekundy mam cooldownu. No, waj. Rozwala mi warda. Dobrze usłyszałem, kurczę, dźwiękiem jakoś za cicho chyba. No zaraz będzie wbijać tu mi. Ja się spróbuję wycofać, bo Sion ma ulta. Uważaj, Szymon, może ci ta Waj będzie może schodzić.
Tutaj nie ma tu Casio. Casio raczej nie gra na bolu.
ZW? <laughs> What the fuck, serio ludzie, dalej 7-4, nieźle. Ups, przepraszam, jestem zbyt OP. Kurczę, dawno nie grałem z Taksusem. Jeszcze blue dostałem od niej, ale super. Już w ogóle, teraz ile mam? 3 i 6 sekundy. No tak, bo to jest ile? 10%, no tak. Zgadza się wszystko. Tego już nie zdążę zdjąć. Chyba to wygrałem. Może złożę nawet tą łzę, wiesz, Szymon? Chociaż nie wiem, czy to się teraz opłaca. Albo okultywistyczny miecz złożę.
Trochę za bardzo puszuję chyba.
Ty?
Tak ona jest słaba, więc ją zabiję i tak czy siak.
Vayne może tylko sprawić jakiś problem. <laughs> I to było genialne. Hits. Prosiliście w ogóle, żebym się częściej uśmiechał, bo krzywam mordę bardzo często na nagraniach, bo się skupiam, jak gram. Więc przepraszam was za to, ale postaram się uśmiechać. Szymon walnął niezły żart ostatnio, tylko niestety tego nie nagraliśmy. Powiedział, że będzie zawsze feedował i zobaczy, czy będę w stanie się uśmiechać. Ale na szczęście w tej grze... Nie no, to co się stało nie tak. Piłeś coś?
Nie.
<laughs> Bo masz 122 farmy Veigarem, o to jest dużo bardzo. Ja mam 139, a prawie last wszystko.
A, to tak pamiętam. Tydzień temu w niedzielę też tak było, pamiętasz?
Nie.
Też się śmiałem, że jest już koniec. Nie, z Madzikiem graliśmy. I się śmialiśmy, że już jest koniec tego, koniec weekendu. Więc ty tak wtedy zbierasz wszystkie swoje siły, żeby dobrze zagrać mecz ostatnio, a potem już miałem czasu na granie. Tak, pamiętam to. Jestem jak koreański challanger dzisiaj ze stakowaniem. Jep.
Co masz? Co?
330.
Ja mam prawie 100.
Zobacz, 2 na 1.
Umieraj, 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 umieraj.
A kto, ja?
To jest 1 HP tej Cassiopei. Jeden autoatak wie martwa była. Za easy.
No sorry za takie załnienie, nie ich. Bo no tak to chyba niestety będzie GG easy w 20, nie? Widzicie, stack skład po prostu działa, no te wszystkie staki dają dają.
Zwłaszcza tej Cassiopeia.
<laughs> Dobra, nie chcę paść.
Idzie tam sobie zabić ten rzeźnie. A tam jest trzech.
Nie ultuj mnie, nie ultuj mnie. Nie ma chyba ulta, mam nadzieję.
No weź jakiegoś place'a czy coś. Nie odwracaj się, bo na walnięcie z ulta tak to. Chociaż jeszcze nie widziałem, jak ultuje ona, serio. Ona ją zniultowała.
I chodź, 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 rozjebiemy ich.
Ja nie mam ulta swojego, nie?
Patrz. <laughs> Ty, to by było na tyle. Waker, chodź. Rozkazuję ci. Dobra. Nie puszuj tego, Szymon, bo tak to skończymy za szybko. Nie puszujcie.
Ojej. Gry padł.
Dobra, 5K golda. Szymon. Deal with it.
O.
<laughs> Dobra. Deal with it. Idziemy im wpierdolić.
A triple kill will be fun. No, mam już 7 staków.
Ta.
To nie źle.
Kurde. Pam, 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 pam. Patrzcie. Jep. O jest, mało się wkleja na tym tarecie. Dlaczego on ma taki kosmiczny damage? Raczej to kosmiczny armor. Jep. Dobra no. Dla takich gier gra się w Lola. Nie no, lubię gry takie trudne, co się wygrywa. A nie takie.
No tak takim fartem albo takim plate'em.
A nie takie easy. No tak nie, fartem to nie. Lubię takie, jak się przegrywa tak ostro i nie wierzysz prawie, że już wygrasz i robisz takiego jednego place'a i niszczysz ich. O, o, o!
Don't do that! Don't do that! Wziąłeś ją.
Co?
Silifusie.
O! O!
No, wziąłeś się z tego kóła, ty tak, takie masz damage z tego kół, że ja pierdzielę.
O! Co się dzieje?
Ja tu się stakuję.
Co się dzieje?
Nie mogę być kompletnym do tej taktyki, że nie będę miał 20 staków.
Nie kontroluję swojej siły. <laughs> O, złożyłem sobie hydrę w ogóle, żeby sobie ksuć staki, ale po co mi staki, jak jestem tak OP, że nie potrzebuję ich.
O, Sion.
O! O! Co to się dzieje? O, Sion padł. No cofnijmy, bo chcę mieć staty perfekcyjne.
O, masz do 0, 3 do 0.
Mam 12.04, nie? <laughs> Sion ma chujową pasywę, prawda? Trochę nie lubię jej. Znaczy nie, że mi się nie podoba, ale jest taka nijaka trochę. Pam, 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 pam. Param, pam, pa, o.
To jest akcja, mówię ci.
O. A ja mam buty ruchliwości. Ja bym pętę zrobił teraz na luzie. <laughs> Ej, zobacz swoje apaty, Rabadona jeszcze nie masz.
O.
O, Rengar. Rengar.
O, fuck.
Lecę, Szymon. O lol, ale bola.
Ebola.
BUM! <laughs> O, Szymon. Szymon, ja tu asystę zdobyłem.
No już 15, to jest ważne.
Co to jest?
O! O! Gdzie jest Vayne? Kurde.
Zniknęła. Daj mi ten kill.
Kurde, ej, gdzie jest Kasiopeja, ej? O nie, Kasiopeja nie zabije.
Kasia pojedzie na wyspę. Żeby nie dotarła, bo Draven? Nie dotarła.
Darła. Gdzie jest Vi? <laughs> O fuck. Nie padła, fuck. Za mały damage. Te 5 staków więcej.
To tylko 2 kile i asysta, to mi wystarczy.
Tak?
Tiger, chorujesz na ebolę? Powiedz koledze w chorujesz na ebolę.
Nie, nie, na szczęście nie. Ale nie ma się co śmiać, szczerze mówiąc. To jest choroba, która może dotknąć każdego z nas, o ile nie będziemy w stanie się ochronić przed nią.
Prędzej będziesz miał AIDS.
Wiesz, Szymon, że wczoraj stwierdziłem, że jak będę miał 18 lat, to oddam szpik kostny?
Dużo rzeczy widać, będziesz miał 18 lat.
Słucham?
Dużo rzeczy widać, co zrobisz, jak będziesz miał 18 lat. Pójdziesz do kasyna, tam jakieś bukmacherskie zakłady zrobisz, czy co?
Ale nie, naprawdę, chcę oddać szpik kostny, żeby uratować komuś życie, o ile będę mógł go oddać. Mówię serio.
Oddaj nerkę może, co? Taki kozak.
Ale nie, naprawdę, chcę oddać, bo szpik kostny uratuje osobę, która ma na przykład białaczkę i potrzebuje właśnie szpiku kostnego. Więc o ile będę w stanie oddać szpik kostny, to go oddam. Chociaż niestety... Nie, ja nie mam astmy, nie, nie. Moja siostra ma astmę.
No nie, miałem 18 i straciłem wszystkie.
Jakie wszystkie?
No 12 teraz tylko.
To <laughs> raczej nie wszystkie.
Surrender. <laughs> Koniec, koniec, koniec.
Patrz.
Koniec.
<laughs> O! O!
No jest tak.
Co to się stało? Co to się stało? Ja padłem!
No to może i tak.
Czas, nie, nie, nie. Koniec. Ja padłem.
No to też koniec.
Padłem. Co ten trash? Med chyba chce umrzeć. Chociaż nie mam buty ruchliwości, to nie umrze.
No czemu nie?
Tak. <laughs>
<laughs>
Nie no, nie chciałem, żeby...
Here we are to the world.
A ja mam więcej killi niż ich cały team. <laughs> Kurczę, no przystałem ostatnią akcję gry. Będę.
I dźwięki.
Biegniemy!
<laughs> Hec, hec. <laughs> Szymon, serio. Rozumiem, że potrzebujesz staków, ale bez przesady. Szkoda, że miała 2 HP i nie walnąłeś ulta.
Nie miałem na cooldownie, to co miałem zrobić?
Wolałeś złożyć Beru otchłani Rabadona? Co jest z tą, Szymon?
Jakie było otchłani?
Znaczy Beru otchłani, do twojego graspa.
To jest fajne.
Parę.
To mi się wygarowo kojarzy.
No tak, ale ja nie mówię, że to jest zły item, nie? Ale... <laughs> Yeah.
A fuck.
Dobra, dajcie mi pentę. O, Szymon ma za duży damage. Kontrolowałem to wszystko przez chwilę. Ale potem pojawiłeś się ty, Szymon. No serio.
Nie, moje staki.
Dobra. Dzięki wam bardzo za oglądanie i na razie. Jep. Buja.